Dla większości dzieciaków czy młodzieży to jest często pierwszy wyjazd zagraniczny, pierwszy wyjazd dalszy. Jest to takie doświadczenie, gdzie muszą wyjść ze swojej strefy komfortu, gdzie muszą pokonać pewne obawy, również są to obawy rodziców. I z naszych takich doświadczeń okazuje się, że większość z tych obaw jest zupełnie nieuzasadniona lub nie doceniamy możliwości, jakie potencjału i tego, co tak naprawdę ta młodzież potrafi, bo dopiero na wyjeździe okazuje się, że świetnie sobie radzą, że doskonalą to, co wynieśli już ze szkoły. Natomiast tu okazywało się, że oni pracują, że potrafią być punktualni, że jakby znają swoje obowiązki. I często też nawiązywałam taką relację bardziej, gdzie mogliśmy się nawzajem poznać, co też później owocuje w takiej pracy w szkole, na lekcjach, gdzie już jest taka bardziej takie zrozumienie i lepiej pracuje się również na zajęciach takich szkolnych, w ławce. Summa summarum, na zakończenie, jest to naprawdę wspaniała szkoła życia, ponieważ na końcu zawsze jest sukces, zawsze jednak się udaje, zawsze też są w taki sposób zorganizowane te wyjazdy, że jest coś, jakiś namacalny owoc, coś, co mogą sami zobaczyć, że co osiągnęli, co zrobili. I no nie ma, wydaje mi się, lepszej nauki niż właśnie taka praktyka. Na pewno warto rozmawiać z dziećmi i pytać ich. Na pewno skonfrontowałabym ich już z tą młodzieżą, z rodzicami, którzy już doświadczyli takiego wyjazdu. Więc wiele rozmów, pokazałabym im zdjęcia, żeby naprawdę zobaczyli, jak to wygląda na miejscu. I no, takiej odwagi, zaufania. Myślę, że potrzebne jest takie zaufanie.
Wydaje mi się, że nabrali pewności siebie po tych praktykach. Potrafią pracować zespołowo. Tak, były osoby, które były jak gdyby zamknięte w sobie, natomiast po tym wyjeździe otworzyły się na innych i to też widzą rodzice tych uczniów. Nabranie doświadczeń zawodowych, no i otwarcie się na siebie i na świat, tak bym powiedziała. Niektóre z dzieci po raz pierwszy wyjechały za granicę, więc były obawy ze strony rodziców i ich samych, natomiast no tak jak już zauważyliśmy, nie tylko my, ale i rodzice, że niektórzy się właśnie otworzyli na innych, stali się tacy pewniejsi siebie i myślę, że takie wyjazdy są bardzo wskazane i pomocne dla nich.